Największe polskie serwery takie jak anarchia gg czy Coxcraft ostrzegają o włamaniach na konta czy wycieku danych oraz haseł i czy istnieje zagrożenie dla graczy. Popularny youtuber z ponad milionem subskrypcji, Abra, oszukuje swoich widzów na każdym filmie. Konopskyy pocisnął Friza za jego bardzo obrzydliwe filmy. A na koniec mam dla was kilka newsów ze świata oraz nowości z YouTube'a. Ostatnio nowości bardzo wam się spodobały i przygotowuję aktualnie dla was coś jeszcze lepszego, a teraz wystarczy, że dobijecie tutaj 800 łapek w górę, a już za 2 dni dostaniecie kolejne nowe newsy, więc walnij lajka. A żeby żaden temat ani news cię, widzu, nie ominął, zostaw teraz suba z dzwoneczkiem, bo duża część z was tego nie robi, a warto być na bieżąco i lecimy po 20 tysięcy. A zacznijmy sobie od newsa odnośnie youtubera, którego to możecie kojarzyć, bo chodzi tutaj o DJ-a Pallaside'a. Jest to twórca, którego jedni, można powiedzieć, wyśmiewają, a drudzy oglądają naprawdę z wielką ciekawością. Ja jestem raczej do niego neutralnie nastawiony, bo jakby ktoś nie wiedział, jego kanał opiera się głównie na tematyce paranormalnej. Wydał o tym również dwie książki, ale jest też znany on z tego, jeśli ktoś z was pamięta, o akcji z klaunem z Koszalina. Było to już w 2018 roku, czyli dosyć dawno temu i wtedy naprawdę był to najpopularniejszy temat na polskim YouTubie, z czego dużo twórców naprawdę zyskało, bądź się nawet wybiło. I jak się okazało, była to akcja promująca miasto Koszalin. A teraz pojawił się naprawdę poważniejszy temat odnośnie klauna z Lubina. Teraz sytuacja wygląda dosyć poważniej, bo ludzie opisują go, jakby był niebezpieczny i ja szczerze nie wiem, co o tym myśleć. Może oczywiście to być również zaplanowana akcja, a może i nie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, bo nie wierzę tutaj DJ-owi Pallaside'owi, który wiadomo trochę koloryzuje rzeczy, może nawet nie trochę. Teraz omówimy sobie temat podesłany przez mojego widza, który to postanowił mi podesłać kolejne dowody w sprawie serwera rapy.pl, czyli do niedawna największego serwera w Polsce, którego to założycielem jest jeden z największych minecraftowych youtuberów, czyli Tobiasz. Jak sami wiecie, na serwerze Rapy już ponad półtora miesiąca temu wydarzyło się włamanie, które skutkuje aż do teraz. Skutkuje m.in. atakami DDoS na internet graczy, czy również nawet włamaniami na konta, które również wyciekły. A teraz widz mi napisał:
Chodzi o niedawanie graczom backupa, gdy ginęli przez DDoSy, mimo że to ich wina, że IP graczy wyciekły. Sam dwa razy straciłem wszystkie itemy przez to, czekałem kilka godzin, żeby dostać wiadomość: nie odpowiadamy za DDoSy, backupa nie otrzymasz. Gdy zrobiło się drugi ticket, o backupa to dawali timeout, jakby chcieli to zamieść pod dywan. Dałem im film z OBS Studio oraz Replay Moda.
I mam tutaj dowód w postaci tego screena rozmowy na Discordzie i faktycznie tego backupa tutaj nie ma. Jest to z ich strony naprawdę żałosne, bo jak sami zobaczycie w dalszej części filmu, przez nich naprawdę jest duży problem, a konsekwencje przez aż tak poważny wyciek danych są aktualnie żadne. A jeśli obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag bonus, a masz szansę pojawić się na naszej szefowskiej tablicy tuż za mną, jak te osoby, które właśnie teraz widzicie tutaj. Hashtag bonus w komentarzach, bo bonus będzie dzisiaj niesamowity. Teraz coś o kanale Zero, który to naprawdę idzie coraz mocniej.
W ostatnim filmie mówiłem wam o jego starcie, a od tamtego czasu, czyli dosłownie 2 dni, wydarzyła się tam masa akcji. Przede wszystkim kanał zgromadził już ponad 760 tysięcy subskrypcji, a po 4 dniach od prowadzenia kanału Stanowski pochwalił się kwotą zarobioną jedynie właśnie te 4 dni. Według statystyk ostatnie 7 dni to blisko 15 milionów wyświetleń, a w ostatnie 4 dni zarobili oni 115 tysięcy złotych z samych wyświetleń. Więc jest to naprawdę potężna kwota, ale prowadząc kanał 4 dni przy takich wyświetleniach, myślę, że to tylko mała garstka, jaką faktycznie realną kwotę mogą zgarnąć za cały miesiąc. Jest to naprawdę ciekawe. Teraz warto wspomnieć coś o nowym filmie Mortalcia, w którym ukazała się jego nowa współpraca z Pasibusem, czyli siecią restauracji w Polsce. Współpracowali z Pasibusem właśnie przykładowo Bungie, a teraz właśnie możecie sobie zjeść burgera Mortalcia, który nazywa się Czekolawa. Więc jest to dosyć ciekawa współpraca, szczególnie że sam burger jest naprawdę wyjątkowy, a dodatkowo przykładowo możecie dostać do zamówienia batona GBS-a, więc jest to naprawdę fajne. Teraz zaktualizujmy sobie temat Pikcza, czyli twórcy, który to w ostatnim wypowiedział się na temat plotek o to, że podobno jest Divim. No jak się dowiedzieliśmy, nim nie jest, ale jest w nim wiele podobieństw co do Diviego. Oprócz tego, że podwala shortsy dosłownie tak samo i od tego samego twórcy, to lubi sobie jeszcze chyba zainspirować się innym, jeśli chodzi o grafiki. A w sumie to sami zobaczcie, co mi widz podesłał.
Zobaczcie na ten baner profilowy. Czy to wam czegoś nie przypomina? Zobaczcie teraz <laughs> na baner Łenzo. 1 do 1. Ja powiem, że to Łenzo ode mnie podjebał.
Jak sami słyszeliście, jest jak jest. I mimo że rozumiem zamysł na inspirację całego kanału, co jest dla mnie śmieszne, to zaczynanie od zera, od razu z dosłownie niczym oryginalnym, raczej nie sprawi, że odniesie jakikolwiek sukces, jeśli tego po prostu nie zmieni. Wczoraj Konopskyy wrzucił naprawdę ciekawy materiał odnośnie tematów, o którym w sumie nikt nie wspomniał, gdy on się pojawił. Ale powiem wam szczerze, że omawiany film w newsach Konopa odnośnie właśnie Freeza oglądałem od razu, gdy on wyszedł. Od początku czułem totalny cringe go oglądając i w ogóle zadawałem sobie pytanie, jak to przeszło i przede wszystkim kto to przepuścił. Chodzi tutaj o jego film odnośnie wyzwań, za ile to zrobisz. I były tam naprawdę powalone sytuacje, które nie powinny być dostępne dla obejrzenia dla dzieci, a są.
Z pijawką, która najpierw została włożona do pępka, a później pijawka została położona na penisie uczestnika.
Muszę to widzieć z bliska, no chodźcie, co? Dobra, jest. Cicho, to jest Jackass prawdziwy. Boli? Boli, boli.
No co wszyscy reagowali śmiechem, nagrywali, robili zdjęcia. Pokazywała filmiki ze swoich kiblowych przygód, to znaczy po prostu jak sra.
Co tam się dzieje?
To jest właśnie dźwięk przegranej.
Kurwa, obrzydliwe.
Szczerze mówiąc, myślę, że Face popłynął dosyć bardzo, jeśli chodzi o treści tego typu wyzwań, czy jakichś tam powiedzmy jeszcze innych challenge'y. I ja rozumiem, jest 2024 rok, youtuberzy tworzą filmy normalnie jak w kinach, ale uważam, że mimo wszystko jest to kompletna przesada dla młodszej widowni, która jest na pewno większością, jeśli chodzi o ich widzów. Teraz coś naprawdę mocnego odnośnie Disneya i Fortnite'a, bo jak sami pewnie wiecie, Disney to ogromna platforma, która raczej nie podejmuje współpracy z losowymi firmami. I teraz podjęła się współpracy z Epic Games, a dokładniej grą Fortnite. Więc myślę, że może być to naprawdę coś mocnego i widać też coraz mocniejsze współpracy, jeśli chodzi o Fortnite'a, bo współpracowali już z naprawdę wielkimi firmami, a dalej potrafią zaskoczyć. Za niedługo zapewne dowiemy się o nowościach właśnie związanych z tą współpracą. Teraz porozmawiajmy sobie o według mnie naprawdę przykrym stoczeniu się popularnego polskiego youtubera, jakim jest Abra, którego to możecie kojarzyć z kontentu wcześniej Minecraftowego, a jeszcze wcześniej kontentu IRL, czyli w prawdziwym życiu. A gdy Minecraft na jego kanale zaczął podupadać, postanowił nagrywać filmy z gry Brawl Stars. I to właśnie wtedy zaczęły się chyba krzywe akcje, które trwają na każdym filmie aż do dziś. I o samym temacie mówiłem wam już dosyć niedawno w newsach, jednakże wtedy myślałem, że są to clickbaity powiedzmy takie jeszcze pojedyncze. Ale nie, Abra robi na tym naprawdę masowe clickbaity i to nie tylko na miniaturkach, ale cały film, czyli tytuł i ogólnie zamysł od strony zewnętrznej, a nie wewnętrznej, jest jasnym clickbaitem. Przykładowo film wrzucony dziś.
Jak wymienić legendarny Star Drop na klejnoty w Brawl Stars?
Co nie jest możliwe, ale na tym bazuje cały odcinek, mimo że w samym filmie o tym nie ma słowa.
Nowy legendarny zadymiarz za darmo, tytuł clickbait, miniaturka również. Jak odebrać 5 razy Star Drop i trafić nowy zadymiarz, tak napisał. Jakbym miał chyba 7 lat, to dalej bym to wyśmiał i nie kliknął. Jak odblokowałem za darmo legendę Kruk i darmowe skiny.
A to tylko ostatnie 5 jego filmów. Wszystkie to clickbaity i to takie clickbaity rażące w oczy. To pokazuje, jak bardzo można upaść z naprawdę dobrej posady, jeśli chodzi o twórcę, do naprawdę najgorszego dna, czyli oszukiwania własnych widzów na każdym pojedynczym filmie. A sam temat podesłał mi mój widz, także serdecznie dziękuję. A tematem głównym dzisiejszego filmu jest temat odnośnie polskich serwerów i ostatnich zdarzeń, które naprawdę nabrały masę tempa. Mianowicie temat tyczy się głównie ogłoszeń polskich serwerów odnośnie teoretycznie nowego wycieku, ale niby nie, bo ponad miesiąc temu przypomniało im się chyba, że był wyciek na rapach i mimo że ludzie jakby no zdążyli już stracić konta, czy dostać na przykład 100 DDoS-ów od tamtego czasu na swój internet, nawet do teraz dostają, postanowili dopiero teraz zabrać głos odnośnie tego, co zrobić po takiej sytuacji na rapach. Bo tak, no wiadomo, chodzi o wyciek na rapach, który chyba był największym dotychczas. Bo mogło wam się wydawać, że IP czy hasła do non-premki to nic poważnego. No to nie do końca, bo jak się okazuje z innych serwerów przez rapy, również te hasła ludzie mogli je wykraść. Samo ogłoszenie widzicie teraz na ekranie i z racji tego, że po prostu nie ma co czytać wszystkiego, powiem wam o tym, co najważniejsze, czyli wyciek danych, hasła IP, nazwy waszych Facebooków, adresy e-mail,
Z konkurencji Serwera mogły zostać naruszone i udostępnione publicznie.
Anarchia dodatkowo pisze, zalecamy natychmiastową zmianę haseł.
Nie tylko u nas na serwerze, ale również wszędzie tam, gdzie używacie tych samych lub podobnych haseł. Ostatnio zaobserwowaliśmy również wzmożone ataki DDoS na graczy z naszego serwera. W związku z tym zalecamy skontaktować się z operatorem waszego internetu w celu zmiany IP. U niektórych dostawców tam coś tam, coś tam, coś tam. Zaraz wam powiem, o co chodzi z tym IP.
Jak sami napisali, są zszokowani tą sytuacją oraz utrudnia im to codzienne życie. Co jest jasne, tylko dlaczego takie coś nie pojawiło się miesiąc temu, aby chociaż trochę pomóc osobom, które zdążyły już być poszkodowane i które nie wiedziały nawet, co zrobić w takiej sytuacji i mogły być nawet przestraszone, bo wyciek danych to poważna sprawa. Co do zmiany IP, tak naprawdę u większości nie jest ona nawet możliwa. Nie każdy operator na taką zmianę wam pozwoli i po prostu taka zmiana dojdzie do skutku. Na przykład najłatwiejszym sposobem jest zmiana operatora, ale wiadomo, to jest jeszcze cięższe. Ja na przykład właśnie to musiałem zrobić, bo tak naprawdę nikt nie chciał zmienić tego IP, bo ciężko, jeśli nie macie zmiennego. Więc niestety jest to dosyć ciężka sprawa, a wszystko tylko przez jeden serwer, który faktycznie zniszczył naprawdę dużo, jeśli chodzi o inne serwery. A prawie nikt im tego w sumie nie uświadomił, jeśli chodzi o widownię całego serwera czy graczy, bo Tobiasz dał info, że teoretycznie prawie nic nie wyciekło. Oczywiście mówię tutaj o IP, bo że IP wyciekły w sumie napisał, że wyciekły, ale tak powiedzmy trochę unikając tematu, a nawet hasła do non-premek, żeby niby nie wyciekły, a wyciekły. Co nie było oczywiście prawdą ze strony Tobiasza. O mailach również nic nie było mowy, a również takowe nagle się pojawiły. Ale co najciekawsze, takie samo ogłoszenie dał Coxcraft, N1MC czy również PykMC, co raczej było zabiegiem pod to, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej sytuacji i żeby jak najwięcej osób wiedziało, co zrobić. Szkoda, że nie było to miesiąc temu, bo po takim czasie nie wiem, co o tym sądzić. Tak naprawdę, co to zmieni osobom, które zostały już poszkodowane w tej sytuacji. Nie wiem i się nie domyślam. Dobra, ja wlatuję teraz bonusik.
Dobra widzowie, dzisiejszy bonus to miało być jedzenie pączka albo po prostu pączek, ale niestety nie mam, bo zjadłem wszystkie. Także czekoladka wlatuje, bo dzisiaj tłusty czwartek. Dziękuję serdecznie za oglądanie newsów i mam nadzieję, że film wam się spodobał, także zostaw lajka, suba, komentarz. Jutro piątek, także weekendzik i dziękuję serdecznie za oglądanie. Cześć, siema i widzimy się za niedługo.
Widzimy się za niedługo.